Krzysztof Dęga, witam i zapraszam na kolejną audycję. Tym razem porozmawiamy sobie o Roswell, a w zasadzie o incydencie w Roswell, czyli lądowaniu U F O. A dlaczego porozmawiamy o tym akurat teraz? Ano dlatego, że właśnie dopiero co mieliśmy do czynienia z siedemdziesiątą drugą rocznicą lądowania, czy też rozbicia się U F O, które miało miejsce drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku na północny zachód od Roswell w stanie Nowy Meksyk w Stanach Zjednoczonych. Na pewno o tym słyszeliście niejednokrotnie. Do dziś nie ma stuprocentowej pewności, czy U F O faktycznie rozbiło się na tym terenie, ale jest mnóstwo świadków, którzy mówią, że tak faktycznie było. A jak to w ogóle wyglądało? Już za chwilę wizja jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego, który opowie o tym, co on sądzi na temat lądowania i rozbicia U F O w Roswell, ale na początek kilka informacji. Tak jak już wspomniałem, do katastrofy niezidentyfikowanego obiektu latającego doszło drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, około godziny dwudziestej drugiej. Dan Wilmot, miejscowy sprzedawca artykułów żelaznych, i jego żona zauważyli na niebie duży, jarzący się przedmiot, który ze znaczną prędkością poruszał się w kierunku północno-zachodnim. Dalmont twierdzi, że ten przedmiot poruszał się bardzo, bardzo szybko, a swoim kształtem przypominał dwa talerze zwrócone ku sobie wnętrzem. Co jeszcze warto by powiedzieć? O tym, że ten obiekt najprawdopodobniej rozbił się w Roswell, mówił zaledwie sześć dni później pułkownik William Branchard, komandor grupy pięćset dziewięć, podał prasie i stacjom radiowym informację, że na terenie jednej z firm niedaleko Roswell znaleziono wrak latającego dysku. Co ciekawe, według wielu teorii spiskowych można odnieść wrażenie, że ten obiekt to U F O, które rozbiło się w Roswell, zostało zabrane do, najpierw do bazy wojskowej na terenie Roswell, a później pozaziemskie istoty, które znaleziono właśnie przy tym wraku, przetrzymywano w sławnej strefie pięćdziesiąt jeden w stanie Nevada. Tyle pokrótce historia, a co na ten temat sądzi jasnowidz Krzysztof Jackowski?
Roswell. E, uważam, że jest coś na rzeczy. E, mam, e, znam się z Robertem Bernatowiczem. E, jest to człowiek, który prowadzi Fundację Nautilus. E, I e, wielokrotnie z nim na ten temat rozmawiałem. E, podobno jest bardzo dużo dowodów na to, że w Roswell e, spadł jakiś obiekt, była jakaś ka- katastrofa obiektu U F O. E, zresztą proszę zwrócić uwagę, że jakoś dziwnie z tym samym okresie czasu bardzo szybko e, technologia zaczęła iść e, naszej cywilizacji do przodu. E, nie da się ukryć, że tą technologię Ameryka posiada e, i e, kto wie, czy właśnie nie po badaniu takiego obiektu ludzkość e, odkryła ciekawą technologię, którą w tej chwili używa. E, a może jeszcze odkryć coś więcej. E, uważam, że przypadek Roswell e, nie jest zwykłą plotką. Uważam, że na pewno e, kryje to wielką tajemnicę. E, uważam także, że Ameryka doskonale wie, że na Ziemi, że Ziemia obserwuje U F O, że tutaj przylatują jakieś, jakaś obca cywilizacja. Obserwując wiele takich zjawisk, słysząc o nich, zresztą jest jedna ciekawostka, powiem. Zwróćmy uwagę na różne rysunki naskalne. Wiem, że we Francji w jakiejś skale są sprzed iluś tam tysięcy, może milionów lat rysunki, które pierwotnych ludzi, i tam są widoczne spodki na, na, na jakby to latało. No, wydaje mi się, że ta, to U F O, te zjawiska, które wielu ludzi zaobserwowało, to nie jest przypadek. Także Roswell mógł być to być może pierwszy kontakt przymusowy, bo podobno to była katastrofa jakiegoś statku kosmicznego. Uważam, że jest to na rzecz. Ciężko powiedzieć, się nigdy nad tym nie zastanawiałem, nie zastanawiałem, ale tyle, co ja słyszałem, to była to, była to jakaś katastrofa statku. Takie są relacje. Ciężko powiedzieć. Nie, nie myślałem o tym. Powiem szczerze, że tematyką U F O interesuję się średnio. To znaczy interesuje mnie to zagadnienie, ponieważ e, polski astronom Wolszczan odkrył, e, odkrył e, to, że e, inne gwiazdy posiadają też układy planetarne, więc na taką ilość gwiazd w kosmosie e, niezliczoną wręcz, e, a, on, a każda z nich posiada jakiś układ planetarny, mało prawdopodobne jest, żeby życie e, istniało tylko tu na Ziemi. Nawet jeżeli na co milionowej planecie istnieje życie, to i tak jest ich tak dużo, że na jeszcze od tego co kilkumilionowej może istnieć cywilizacja podobna do naszej, albo o wiele starsza, doskonalsza, albo początkująca. Uważam, że życie w kosmosie jest nagminne i uważam, że cywilizacja, logika jest też nagminne. Być może, powiem jeszcze taką ciekawostkę, być może Arka Noego to to jest właśnie D N A sprowadzone na Ziemię i wszelkich gatunków i od tego powstało życie. Ja jestem tego zdania, że życie, przynajmniej inteligentne życie na Ziemi zostało, zostało tutaj w jakiś sposób zainfekowane. Pomyślmy, Darwin twierdzi, że nasza ewolucja wywodzi się od małpy. Natomiast po części można by było się z nim zgodzić, tylko obserwując małpę sprzed iluś tysięcy lat i małpę, na przykład szympansa teraz, e, nie zauważamy w ogóle postępu w rozwoju tego szympansa czy innych małp. Natomiast e, ludzie w sposób błyskotliwy e, się rozwijają intelektualnie, zmieniają e, wokół siebie życie na życie wręcz niematerialne. Technologia działa niematerialnie już w pewnym sensie. Więc uważam, że my jako gatunek zostaliśmy wszczepieni w tą ziemię, a jeżeli tak by się stało, to, to musiało być to za sprawą U F O. Jeżeli tak się by stało i tak się stało, to U F O dlaczego nie może nas obserwować? Na pewno nas obserwuje. Obserwuje całe to doświadczenie, które, które się dzieje a, i którego my jesteśmy współsprawcami.
Myślę, że historia rozbicia się U F O na terenie Roswell wzbudza wiele, wiele kontrowersji i emocji. Czekam na Wasze komentarze, co Wy sądzicie na ten temat. Piszcie, lajkujcie, komentujcie. Jeśli macie swoje własne doświadczenia, przeżycia, jeżeli nagraliście U F O lub coś dziwnego na naszym niebie, jak najbardziej czekam na te Wasze informacje. Piszcie do mnie na maila krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. Ten mail jest również w opisie tego filmu. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, komentowania i do subskrypcji tego kanału. A już wkrótce kolejne bardzo ciekawe tematy. Za dzisiaj już Wam serdecznie dziękuję. Pozdrawiam i do zobaczenia.